Cześć. Dzisiaj powiem, mam nadzieję, krótko na, na, na temat nowości albo tego, co się wydarzyło przede wszystkim w ostatnim miesiącu, w październiku, czyli o, o, o sprawach dotyczących miejskiego akwarium siedemset dwadzieścia litrów, czyli dla osób, które pierwszy raz oglądają, ten zbiornik ma siedemset dwadzieścia litrów, dwa metry na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. <clears throat> I więcej informacji na temat tego zbiornika powiedziałem kilka tygodni temu w filmie, który można teraz sobie kliknąć w prawym górnym rogu i posłuchać. W tym filmie skupię się o, o kilku rzeczach, które zrobiłem. Nie ma ich dużo. Zacznę, zacznę od tego, że dzisiaj, tak naprawdę wczoraj, zrobiłem testy wody. Jeden test tak naprawdę. Po wielu, wielu miesiącach ostatnie, ostatnio raz testowałem wodę pod względem makro. Myślę, że gdzieś w okolicach przełomu maja i czerwca. I zrobiłem dzisiaj te testy N O trzy, czyli azotanów, i wyszły na poziomie mniej więcej takim samym, a raczej mniej, na poziomie mniejszym niż one wynosiły w maju. Czy nawet yy, tak naprawdę jeszcze wcześniej, bo tak naprawdę poziom wtedy tych azotanów był mniej więcej utrzymywany, ale wtedy podmieniałem częściej wodę. Tutaj, jak wspominałem w komentarzach, jak i w innych filmach, i tu w, tej, w tym akwarium na tą chwilę podmiany wody są bardzo rzadkie i, i bym powiedział, one polegają na tym, że podmiana wody jest wtedy, kiedy jest potrzebna woda na jakieś cele z tego akwarium, a głównym celem są kwiatki. Teraz trochę tej mniej, mniej wody będę pobierał z, z racji sezonu zimowego i podlewania kwiatków tylko wewnątrz, czyli w mieszkaniu, ale w sezonie letnim no, z tego akwarium woda była wykorzystywana również do podlewania kwiatków na balkonie. I w ostatnich dwóch miesiącach tak naprawdę raz na trzy tygodnie, podejrzewam, pobierałem wodę do kwiatków i ten pobór wody polega na tym, że spuszczam około dwudziestu pięciu litrów wody. Czyli jak na przynajmniej pięćset pięćdziesiąt litrów netto wody w tym akwarium jest to maksymalnie pięć procent, bym założył, maks. Teraz oczywiście dużo wolniej woda paruje z racji tego, że akwarium przestałem już chłodzić, przy czym i ta woda mniej paruje.
Ale no to ciekawe, te temperatury ostatnio na zewnątrz spowodowały, że no mimo że wyłączyłem chłodzenie, to ta temperatura w tym akwarium no, utrzymuje się na poziomie ponad, jeszcze ponad dwudziestu czterech stopni. Bez chłodzenia. Do tej pory, nie wiem, czy to jest ocieplenie <laughs> klimatu, czy nie. W zeszłym roku o tej porze już ta temperatura w akwarium była no, z jeden stopień na pewno niżej. No ale teraz już bez chłodzenia temperatura dwadzieścia cztery z kawałkiem jest e, temperaturą bezpieczną dla wszystkich ryb, które w tym akwarium e, pływają. Więc e, mo-, mogę, mogę powiedzieć, że, e, że raczej już bez chłodzenia się obejdzie w tym sezonie. Myślę, że gdzieś do przynajmniej kwietnia. Czyli azotany po, po, po podmianie, po podmianie wody, znaczy tak naprawdę przed podmianą, czy po, po poborze tej wody do kwiatków, poziom azotanów wynosił, ja robiłem testami Zulek, więc poziom azotanów wynosił więcej niż dwadzieścia, mniej niż pięćdziesiąt. Tam ci, co testują wodę, wiedzą, że to nie jest tak jednoznaczne, ale na pewno nie jest to więcej niż pięćdziesiąt, na pewno nie jest mniej niż dwadzieścia. Mniej więcej stawiam, że to jest między trzydzieści pięć a czterdzieści. Kilka miesięcy temu poziom azotanu był większy, myślę, że, myślę, że powyżej czterdziestu i to było tak już asekuracyjnie. A to oznacza, że hydroponika, o której w oparciu o potos, i tutaj jakby ktoś chciał posłuchać o tej hydroponice, o tym, o tej roślinie słynnej potos, potosie, tutaj w prawym górnym rogu jest film, który nagrałem. Pierwszy, jeszcze będę jeden nagrywał. No, ewidentnie pobierają te związki azotowe. Dużo tych potosów jest, znaczy w stosunku do tego, co było kiedyś, to już jest dużo pędów. Niektóre jeszcze się aklimatyzują w akwarium, czyli wypuszczają korzenie. Niektóre już wypuściły, małe, a niektóre jeszcze potrzebują chwilę czasu. No bo ja cały czas uprawiam jeszcze te potosy w doniczkach i jeszcze będę tu kilka pędów umieszczał w tym akwarium. Ale to oznacza, że mam nie wyższy poziom azotanów niż miałem kilka miesięcy temu przy podmianach częstszej wody. A, a tutaj względem tego, co się pojawiło, bym powiedział, jakiś czas temu, no to tutaj pojawiło mi się kolejne wielkopłetwy, które się rozmnożyły, urosły. E, zakupiłem również, i to jest kolejna zmiana, którą od razu, od razu teraz powiem, e, dziesięć nowych, kolejnych brzanek Denisona, czyli teraz mam dwadzieścia brzanek Denisona, z czego dziesięć jest takich mniejszych, już się zaklimatyzowały, pływają przynajmniej te trzy tygodnie, więc już <clears throat> zakład-, moim zdaniem już są zaklimatyzowane i raczej nie powinno się nic z nimi dziać, więc mam kolejne ryby, które też będą rosły i też będą swoje robiły do tego akwarium. Więc jestem zadowolony, jeżeli chodzi o poziom, e, poziom e, azotanów. Fosforanów nie mierzyłem, No, fosforany mogę zmierzyć wtedy, kiedy bym zobaczył, że coś się dzieje z akwarium. Fosforany są na tą chwilę pomijalne w moim przypadku tutaj. Więc azotany utrzymują się na dobrym poziomie w stosunku do twardości czy parametrów tej wody, magnezu i, i, i wapnia i tak dalej. I te azotany, załóżmy trzydzieści pięć, między trzydzieści pięć a czterdzieści, bo to tam to jest optimum, które chciałbym, żeby tutaj było. Nie wiem, jakby się zachowało akwarium, gdyby było mniejsze azotany, znacznie mniejsze, przy czym ja miałbym problem ze zbiciem tu azotanów w sposób za pomocą podmiany wody, bo być może te azotany zostaną zbite poprzez hydroponikę, którą tutaj zastosowałem i ona będzie rozwijana, to być może one rozbi-, zmniejszą te azotany do jakichś niższych wartości, ale podmianami wody tego nie zrobię tak łatwo, z racji tego, że woda u mnie w kranie tutaj w bloku z ujęcia, pomijając to, że jest średnio twarda, no to jej poziom azotanów, bo mierzyłem, to jest około dziesięciu. Więc można założyć, sobie przeliczyć, ile musiałbym wody podmienić w tym akwarium, żeby zbić azotany do poziomu dziesięć. A to w ogóle do dziesięciu to mało, mało realne, bo musiałem całą wodę podmienić, ale do poziomu, do poziomu przynajmniej te dwadzieścia. Więc gra nie warta świeczki, ale zwłaszcza, że te poziomy azotanów są jak najbardziej yy, ok przy tej, przy tych rybach i przy, te, przy tych parametrach innych wody. Yy, więc tutaj powiem, że jestem trochę, jestem zadowolony, że ta hydroponika działa. Być może, być może jakieś częstsze teraz podmiany wody zbiłyby te azotany i utrzymały je na niższym poziomie. Teraz po prostu z racji tego, że tutaj też nie, nie wykorzystuję dwutlenku węgla, no te, te rośliny, które są zanurzone w akwarium, no to mają ograniczony wzrost, ale większość tych roślin jest wolno rosnących, a nurzańce, które szybciej rosną, tylko znowu ciężko mi powiedzieć, jak one mocno pobierają związki, to one te, co osiągnęły już taflę wody, no to też one przyspieszyły, jeżeli chodzi o wzrost, z racji tego, że mają dostęp do nielimitowanego dwutlenku węgla z powietrza. <clears throat> Więc jeżeli chodzi o, <clears throat> przepraszam. Więc jeżeli chodzi o, o faunę, no to pojawiły się brzanki Denisona, no pojawiły się kolejne wielkopłetwy, które udało im się przeżyć. I nic więcej się nie zmieniło. Pojawiła się, pojawiły się nowe rośliny, można je zobaczyć po prawej stronie, tutaj widać, są to żabienice. Te akurat są widoczne z tej strony. Jedna z nich to jest żabienica argentyńska. No tak pięćdziesiąt centymetrów przynajmniej ma. I ona no ma, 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 dorasta do ponad metra, z tego co wyczytałem. Zamówiłem ją przez internet z jednego ze słynnego portalu aukcyjnego, chociaż do, do, auk-, do aukcyjnego już mu od dawna daleko. No i przyjechała taka argentyńska duża żabienica, która dorasta do ponad metra, czyli wychodzi ponad taflę wody.
A tym samym jest w stanie pobrać trochę związków. I teraz Wam pokażę tą żabienicę z drugiej strony. Żabienica no, aklimatyzuje się, no, jak, jak widać jest no, prawie na całą wysokość akwarium. Ryby, rybom się podoba, pływają sobie. Tutaj e, e, kosiarki, e, czy to grubowargi, grubowargi syjamskie, czy kosiarka słoneczna, e, lubią sobie na tym liściach spać. Tutaj widać, że no, aklimatyzacja tej żabienicy następuje. Ciekawe, ile, ile liści się rozpuści. E, zazwyczaj przy innych żabienicach, jak kiedyś umieszczałem, no to w całości się nie rozpuszczały, na szczęście, tak jak kryptokoryny lubią się rozpuścić, ale, ale no, jakiś liść pewnie stracą. Dostały kulki potężne pod korzeń, żeby miały szybciej się, miały możliwość szybciej aklim-, szybszej aklimatyzacji, ale no, zobaczymy. Więc mam żabienicę argentyńską, mam również żabienicę Blechera, które są widoczne i jeszcze jakąś inną żabienicę, której nie pamiętam jaka nazwa jest polska, to tutaj są i w innych częściach w akwarium też są umieszczone takie żabieniczki. Tu kolejna, nie wiem jak to się, ona się przyjmie, ona jest w nurcie. Dwie tak naprawdę żabienice również zostały umieszczone pod korzeniami kulki nawozowe, żeby łatwiej im się zaklimatyzowały, bo żabienice lubią żyzne podłoże. Jeżeli chodzi o potosy, no tutaj można zobaczyć sobie po ciemku na, na razie, że trochę tych potosów się pojawiło. Ja akwarium zostawiłem otwarte. Tutaj widać od razu fajnie chłodzenie pasywne w tej, w tej, w tej pokrywie, więc te potosy się rozrastają. Oczywiście trzeba wyciągać liście z wody, żeby one nie lubią być długo zanurzone. No i tutaj sobie te potosy się rozrastają, żeby, żeby, żeby wyciągać związki azotowe z tego akwarium. Więc no, kilka roślin się pojawiło, mam nadzieję, że się przyjmą. No i a reszta rośnie, mikrozoja rozrastają się, nurzańce się rozrastają. To też jest ciekawe, że to jeszcze wszystko rośnie, bo tutaj no, tak naprawdę nie ma nawożenia dwutlenkiem węgla z butli, tylko to co ryby i, i tak naprawdę z zewnątrz jest dostarczone. Tak jak wspominałem wcześniej, to na przykład można zobaczyć tam jakiś rozpuszczony liść mikrozorium. Ja nie wyciągam teraz już roślin, które czy tam zostały odgryzione, czy, czy po prostu słabsza jakaś w cudzysłowie się rozpuszcza, bo ona jednocześnie dostarcza węgiel organiczny do wody, który jest potem konsumowany w cudzysłowie przez inne rośliny, więc, więc tak naprawdę Na tą chwilę jedynie w pokarm, pokarm dostarcza nowe, nowe mikroelementy czy makroelementy z zewnątrz. Oczywiście też nawożę tutaj, bo tam w tym pierwszym filmie we wrześniu, co napis- może niejasno powiedziałem, tutaj akwarium samo w sobie jest prowadzone na wodzie średnio twardej kranówce, bezpośrednio z kranów, w znaczeniu takim, że ona jest uzdatniana poprzez węgiel aktywny, żeby tam przez korpus z węglem aktywnym po to, żeby pewne metale ciężkie, ewentualnie, jeżeli one się znajdują w wodzie, zostały wyciągnięte. No i ta woda ląduje w akwarium. W sezonie zimowym do tej pory zawsze było tak, że musiałem ją odstawić, jeżeli chciałem zrobić większą podmianę z racji temperatury, bo woda w kranie ma tak dziesięć stopni w zimę, w związku z czym no tam dwa czy trzy wiaderka nie były jakimś wielkim problemem do podmiany, ale kiedyś robiłem, chciałem zrobić większe podmiany wtedy, kiedy miałem zakodowane, żeby robić jak najczęstsze duże podmiany w znaczeniu dwadzieścia procent, no to tutaj już musiałem uważać, żeby, no żeby nie było tak niekomfortowo rybom, wlewając im na głowy wodę dwa razy o niższej temperaturze niż, niż, niż to jest u nich w, w akwarium na co dzień. Teraz tak, z racji tego, że rzadziej podmieniam wodę i na ten temat zrobię oddzielny film, ponieważ są różne zdania, jest kilka szkół prowadzenia akwariów. Moja jest taka, że obserwuję zbiornik po prostu i jestem zwolennikiem, żeby, że wody w tym przypadku tego akwarium nie muszę podmieniać często, bo podmiany wody z jakichś powodów się wykonuje i o tym pogadamy i chętnie oczywiście potem byłbym otwarty na komentarze w tej sprawie. Jeżeli chodzi o tak naprawdę update tego zbiornika, to, to wszystko. Z racji tego, że no, jeżeli sytuacja na świecie pozwoli, będę chciał za jakiś czas wyjechać na dłuższy urlop i zgodnie z tym filmem, który nagrałem, który można teraz w górnym prawym rogu kliknąć, czyli czy jak, na jak długo można zostawić akwarium podczas urlopu, no to ja już nie, nie będę wykonywał żadnych zmian gwałtownych w tym akwarium. Żadne nowe ryby się już tu nie będą pojawiać, rośliny zapewne też. E, Więc to akwarium przechodzi teraz już w tak, w tak zwaną zamrożenie projektowe i, i, i przez jakiś czas nie będzie praktycznie w nim nic robione, za wyjątkiem jakichś ewentualnie prac serwisowych z, z, z filtrem, a zwłaszcza nie z filtrem kubełkowym, który niedawno, te, niedawno temu był czyszczony, a z pompą cyrkulacyjną, która ma gąbkę i ona po jakimś dwóch, maks trzech tygodniach wymaga e, przeczyszczenia. Więc kilka filmów e, nagrałem przez ostatnie ty- kilka tygodni. E, tutaj w, można sobie w prawym górnym rogu jest oczywiście teraz film na temat tego urlopu. Jakby ktoś chciał e, e, posłuchać e, Co ja robię, jak wyjeżdżam na urlop i jak na, na jak długo do tej pory zostawiałem akwaria, jakie mam strategie co do tego. No, ale też pojawią się kolejne filmy. Taki jeden film, który no, też często się spotykam z, z takim pytaniem, jak z podłogą. No bo to akwarium ma siedemset dwadzieścia litrów, więc waży, no załóżmy tonę, jak z podłogą. Więc tutaj też film się niedługo pojawi, myślę, że nawet niedłu-, bardziej niedługo niż później. I tam też powiem, jak ja podchodziłem do tematu, jeżeli chodzi o umiejscowienie tego zbiornika no, w bloku, gdzie często to pytanie pada, czy podłoga się nie zawali. Jeżeli są jakieś inne pytania, które do tej pory nie, nie poruszyłem w filmach, lub jakaś tematyka, która by, by była ciekawa, to proszę zostawić komentarz. Ja postaram się albo odpowiedzieć na, po prostu na komentarz, albo zrobić krótki film w oparciu o moją, o moje doświadczenie i praktykę. Wiedza teoretyczna na tą chwilę, no nie, nie powtarzam jej, bo ona jest w internecie. Są też legendy, które są powielane i niekoniecznie prawdziwe. No ale no tutaj nie, zawsze wiadomo, że można w dyskusję wchodzić, w polemikę, kto jak co robi. Ja jestem, jestem zdania, że po prostu trzeba starać się poznać swój zbiornik, no i, i, i robić to, co ten zbiornik potrzebuje, a nie to, jakie są standardy, chyba że one są uzasadnione konkretnymi danymi. No to wtedy jak najbardziej, po co, jak to się mówi, dewelopować, czyli odkrywać na nowo koło, skoro kiedyś ktoś już je odkrył. Więc e, oczywiście warto wziąć pod uwagę pewne informacje z internetu, e, również z tego filmu, przetrawić sobie we własnym zakresie, e, w oparciu o swoje doświadczenie, wziąć margines, margines błędu, bo każdy zbiornik jest inny, no i, i działać. Więc tak myślę, że jeżeli chodzi o, o taki update, to myślę, że to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Zmieściłem się no, w kilkunastu minutach, więc nie jest źle. I tak jak mówię, jak są jakieś pytania, to proszę zostawić komentarz i do następnego. Cześć.